Dzień dobry, witam, dobry wieczór. A witam w kolejnym filmie. Dziś chyba będziemy detektywem i przyjeżdżamy do miasteczka, by dowiedzieć się, o co chodzi z zaginięciami ludzi, którym również z jakiegoś powodu znikają głowy. Mówię o tym, co tylko pamiętam, jak znalazłam ten horror parę miesięcy temu. Więc tak, lista takich horrorów jest bardzo długa. To jest Lucy McNeil. Zniknęła jakieś 2 miesiące temu w pobliżu Hollowburg, miasta duchów, gdzie nie mieszka nikt. To jest Mark Spencer. Zaginął 3 tygodnie temu w pobliżu tego samego miejsca w Hollowburg. To jest Jason Brooks. Jakieś 5 dni temu została mu odcięta głowa. Lokalsi widzieli jego ciało idące wzdłuż drogi w pobliżu tego samego miejsca w Hollowburg. <laughs> Lokalsi miejscowi. Jako śledczy twoim zadaniem jest znalezienie i zebranie dowodów, używając radiotransmitera. Bądź świadom swojego otoczenia i nie daj się ściąć. <laughs> Nie daj się ściąć. Postaram się.
I need to find evidence.
Muszę znaleźć dowody. Zawsze uważałam, że najlepsze jest obcięcie głowy. Jeden porządny zamach, a potem nic. W tę stronę nie mogę pójść. Tu jest chyba mój samochód, tak? Ho, ciekawy filtr. Czy to jest po prostu takie krzywe? Aha. Tutaj. Matko, jak tu ciemno. No, ktoś tu jest? Obetniesz mi głowę, proszę.
Hello?
Nie mam pojęcia.
What is that?
Co to? Nie wiem. Nie pytaj mnie, ja też nie wiem. To chyba ty jesteś śledczym, tak? Ja tylko tobą steruję. W tym kierunku mam iść? Czy ja tu widzę czaszkę? Matko, jak ciasno. That's what he said.
Czy Slenderman na mnie wyjdzie? Tu jakby jaśniej. Mam okno otwarte w pokoju i teraz nie wiem, czy to na zewnątrz takie dudnienie dziwne jest, czy tutaj. Mhm. Nie. Czy ja zrobiłam kółko? Czy to tak było? Tak. Czym to miejsce jest takie pofalowane? Nie, no te drzwi nie były takie szerokie. <laughs> Chyba po prostu muszę robić kółka, aż mi radio nie złapie jakiejś fali. Tam poszłam wtedy, więc teraz muszę iść prosto, bo nie szłam jeszcze tędy. Chrystusie Jezusie! Kto to budował? Tędy pójdziemy? Nie, tędy się chyba idzie znowu do tego domu. Nie wiem, zgubiłam się. <laughs> Zgubiłam się. To miasteczko jest tak małe, że ja się naprawdę <laughs> zgubię zaraz. Jeszcze ono się zniekształca coraz bardziej. Może skrypt prowadzi najpierw prosto, a potem w tamtą uliczkę. Matyldo. Tak, tędy. Coś tam leży. Co to, laleczka? Ktoś ze mną będzie? Nie. Ładna laleczka. Wyjątkowo tędy nie szłam. Wszyscy w koszykówkę grają. A, jest. O, głowa. Dobra, to jest straszne. W sensie nie, że mnie przeraża, ale wygląda tak uncanny. Dolina niesamowitości.
Krew też mogę zlizać. Znaczy zebrać jako dowód. Czy idę w dobrym kierunku? Zaraz wyjdę z miasta i nawet nie będę wiedzieć. O. Tu nie muszę iść. Dzień dobry.
Hello?
Nie wiem, co ona mówi. Delu, Delulu, Delusional? Tędy. Dobrze, że coraz częściej łapię sygnał, bo... Kaseta.
I should go back to my car.
Już! Jesteś pewien? O. Tego tu nie było. Chociaż nie wiem, czy ja nawet tu byłam. Jakiś artysta to budował wszystko, mówię wam. Albo ktoś, kto nie potrafi używać narzędzia terenu w Simsach. To też jest możliwe. Ja nie wiem, czy ja tędy szłam. Dobrze, szłam tędy. Poszłam w prawo. A, czyli zrobiłam tą rondo. Czyli tędy muszę iść, tak? Skoro do samochodu. Chyba. <laughs> Nie pytajcie mnie, gdzie jest samochód. Nie mam pojęcia. Na pewno w końcu na niego trafię. <laughs> Tak. Tutaj. Jakimś przypadkiem, jakimś cudem udało mi się. Wciąż nie mogę tego zebrać. Mój samochód, tak?
Hello?
To jest Ryan Smith. Został znaleziony bez głowy w Hollowburg około 5 rano. A to zdjęcie zostało znalezione w pobliżu jego ciała. Nikt nie wie, kto zrobił to zdjęcie. I jego głowa wciąż nie została odnaleziona. Ej, fajne to było. Bardzo wam wszystkim dziękuję za oglądanie. To była kolejna gra Nivena na moim kanale. Wcześniej była ta... Tak, gry Nivena zauważyłam, że odznaczają się dosyć fajnymi mechanikami. Na przykład była ta z zostawianiem lamp i że robisz zdjęcie lampy, żeby je rozmnożyć. Czy ja coś źle kojarzę? Tam były też żaby w tej grze. Innej gry nie pamiętam, ale na pewno przynajmniej dwie ograłam.
Dajcie mi też proszę znać, co chcecie właściwie oglądać na kanale. Myślę, że zacznę znowu tłumaczyć horrory. Postaram się też wybierać krótsze horrory, w których nie ma aż tyle tekstu, bo zauważam, że ja sama się męczę. A i myślę, że też pali nie będę nagrywać, bo wasze wyświetlenia dały mi do zrozumienia, że to jest bez sensu. A Niki myślę, że jeszcze będę nagrywać, bo myślę, że jest mała nisza z nas, która chce to oglądać, więc na spokojnie. Teraz jeszcze będzie ten patch 2.0, gdzie właśnie prawdopodobnie podobno allegedly krajobraz tworzyli ludzie od Alicji, więc na pewno będę nagrywać. Pa, pa.
Hello?